No to ja jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, odsłuchujących zarówno tutaj na żywo, jak i na YouTube, czy też z jakiegokolwiek innego wymiaru przestrzeni. No a pewnie już zdążyliście zauważyć na Facebooku, że rozwiązywaliśmy, rozwiązaliśmy konkurs wakacyjny, konkurs wakacyjny, który trwał od szesnastego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia. Zadaniem było zrobić zdjęcie, nagranie, wideo, audio, wszystko co w temacie, czyli wakacje z radiem Underground. Okazało się, że bardzo fajne zdjęcia dostaliśmy. Pierwsze miejsce zestaw punkowego Rozrabiaki otrzymuje Zielona, long play Parawino Nauka o Gównie i kompaktową płytę Polska Scena Punk. Do tego jeszcze dorzucam dwa razy Badziki Radia, bo wykonała wspaniałą flagę radiową. Czasochłonny to był projekt na pewno, który wymagał dużo, dużego wkładu finansowego, pracy, dokładności, cierpliwości, czyli coś, czego mi brak <laughs> przede wszystkim. No i powstała wspaniała flaga radia, starannie wykonana, z rozmachem i mam nadzieję, że Zielona będzie nam pożyczać ją w celach promocyjnych oczywiście. Drugie miejsce zestaw punkowego przedszkolaka. Magda za pomysł i wykonanie dostaje epkę Uliczny Opryszek Sankt Pauli do boju i płytę kompaktową promowanego przez nas zespołu Zemsta Nietoperza Słońce zdycha. Trzecie miejsce punkowego artysty Jan i Karolina za generalnie pierwszy wpis, zasypanie nas masą zdjęć i na co dzień aktywną promocję radia. Jesteście naprawdę super fanami, zawsze można na was liczyć. Sponsorzy wielu nagród, bardzo sympatyczni ludzie, zawsze pozytywnie nastawieni do życia, więc was pozdrawiam, bo wiem, że słuchacie. No i w nagrodę do was poleci płyta winylowa poświęcona pamięci Marcina Kornaka, założyciela i wieloletniego prezesa tej organizacji, twórcy kampanii społecznej Muzyka przeciwko rasizmowi. Wszystko wydane przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Do tego jeszcze dorzucę wiele naklejek, wlepek, no i płytka kompaktowa koniec listopada, Moloch. I czwarte miejsce, wyróżnienie Patrycja za promocję radia, fajne zdjęcie z Bieszczad, więc z koszulce, w koszulce radia, prawdziwy underground, no promowane radio w Bieszczadach, rzadko to się zdarza, więc wielkie dzięki, Patrycja. I za to masz kompakt z ulicznego opryszka Sankt Pauli do boju, na którym też znajdują się dwa albumy archiwalne. I jeszcze mamy specjalną nagrodę dla patrona. Pamiętajcie, że możecie zostać naszymi patronami, wspierać naszą działalność. Patron dostaje płytę kompaktową promowanego też przez nas zespołu Daj Pan Spokój. Płyta Niebo, ja przepraszam, utwór Niebo, który za chwilkę poleci, a płyta Złoty siedemdziesiąt. Bardzo dobry album, wpadający w ucho, polecam. No i bardzo dziękuję wszystkim tutaj zespołom, którzy ofiarowali nagrody na ten konkurs. Wielkie dzięki za to, że braliście udział, że jesteście. To w takim razie teraz posłuchajmy Daj Pan Spokój, właśnie utwór Niebo. Gramy.